Witam po dłuższej przerwie na kanale. I co? Jako że dawno mnie nie było, trochę się pozmieniało. Ja dzisiaj chciałem wam zaprezentować nowy nabytek do Ursusika, czyli dwusekcyjny ładowacz czołowy Wol-Met. Zaraz wam pokażę dalej, jak to wygląda. Już trochę wypadłem z wprawy nagrywania na YouTube'a, bo dawno nic nie wrzucałem, ale ogólnie to co wam mogę powiedzieć? Tur zakupiony, używany tam chyba dwuletni, powiedzmy za taką cenę dosyć sensowną, porównując do teraz tego, co kosztuje aktualnie nowy z tej firmy. Szczerze powiedziawszy, nawet dokładnie nie pamiętam, ile to kosztowało, no ale to szczerze powiedziawszy też jest bez znaczenia, bo to raczej za takie pieniądze ciężko coś będzie kupić wam podobnego. Ja wam to dzisiaj pokażę, jak to wygląda właśnie. Także co, zaczniemy sobie tu od sterowania może. Mamy tutaj rozdzielacz trzysekcyjny. I tak, w moim przypadku to jest podnoszenie, opuszczanie głównej ramy tura. To jest przechył przód, tył łyżki, a tu jest jedna wolna. To jest tak zapasowa zostawiona jedna. Zobaczymy, może coś kiedyś będzie, a jak nie, po prostu zostanie tak, jak teraz jest. Tak więc tutaj jest zrobiony powrót, ponieważ siłowniki są jednostronnego działania, także ta sekcja działa tylko w jedną stronę podnoszenia, czyli tym przewodem. No i tu jest podnoszenie, opuszczanie łyżki do drugiej sekcji. Tu jest zasilanie, tak? Tak, tu jest zasilanie, a tu jest powrót do plecaka z powrotem oleju. I tak to tutaj wygląda przy plecaku. Czyli tu mamy zasilanie, a tu mamy powrót właśnie bezpośrednio, bez żadnych wejść w rozdzielacz, tylko bezpośrednio w pokrywę podnośnika. No i tutaj, jeżeli chodzi o dźwigienki, no to to jest właśnie przepływ na obwód zewnętrzny, ona musi dana w dół. No tu akurat jest siłowa też dana w dół, bo coś tam było w polu robione. No a ta to nie ma akurat roli, bo to jest tylko podnoszenie, opuszczanie podnośnika, także tylko ta jest głównie ważna, żeby rozdzielacz na błotniku dodatkowym mógł sobie śmigać. To jest wszystko jeszcze brudne, to nie było tego czasu umyć, ale tu generalnie jest dwie pary szybko złączy. No i to jest głównie do, znaczy no nie głównie, to jest po prostu do łyżki, do pochyłu. No a co? A zasilanie tłoczysk głównych, no jest tu przewodem wprowadzone w ramę, idzie do lewego, do prawego. I tak to mniej więcej wygląda. I to samo tutaj z drugiej strony.
No i co? Ogólnie tur był kupiony od gościa, który miał to zamontowane do takiego składaka 330 328 i te wsporniki tutaj przy skrzyni miał trochę inne, ale ja tam gdzieś kupiłem wsporniki używane za normalną cenę. Wyczyściłem, wypiaskowałem, malowałem, a tamte, które były 28, sprzedałem. Tak wyszło 50-50 ogólnie, także nic na tym nie straciłem. No i tu, jak mówię, drugi tak samo ładnie wyczyszczony, wypiaskowany, wymalowany. Także to jest to. Tutaj mamy siłownik do pochyłu łyżki, właśnie z tego co mówiłem. No i co? Łyżka. To jest ogólnie bardzo fajna rzecz w tych właśnie Wolmetach, czyli wysuwamy do tyłu i łyżkę wpinamy tak samo z drugiej strony oczywiście. Łyżka chyba taka standardowa ogólnie. Nie wiem tak naprawdę, ale wydaje mi się, to jest taki standard pod 30 akurat łyżek. No zwykła, normalna łyżka, no co tu dużo pokazywać. Oczywiście w zestawie są jeszcze widły, zaraz wam pokażę. No niestety trochę śniegiem zasypało, ale ogólnie są widły jeszcze dodatkowo mało używane. Są tylko 4 wkręcone, ogólnie jest 7. I jeszcze wam na koniec pokażę, jak to wszystko sobie tutaj śmiga. Zaraz odpalę traktor i zademonstruję wam to wszystko. No i dobra, co wam chciałem pokazać, to wam pokazałem. Także to taki filmik, bo dawno nic nie było u mnie na kanale. Kanał trochę przymiera, no ale niestety jest dużo innej roboty i średnio jest czas na jakieś głupoty na YouTubie. Także co, może coś za niedługo jeszcze fajnego wpadnie, bo jest fajny projekcik, ale to zobaczycie w swoim czasie. Tymczasem ja się z wami żegnam. Na razie. Cześć.